Dzień dobry, nazywam się Damian Oczkowski, jestem specjalistą tomografii komputerowej w firmie Optident. Zapraszam Państwa do zapoznania się z nowościami dostępnymi w naszej ofercie, a w szczególności z tomografem komputerowym C S osiem tysięcy dwieście, który zawiera w sobie funkcjonalność panoramiczną, tomograficzną oraz cefalometryczną. Tomografia oferuje pole obrazowania od cztery na cztery aż do dwanaście na dziesięć centymetrów, rozdzielczość siedemdziesiąt pięć mikrometrów oraz redukcję rozbłysków od metalowych artefaktów. Cefalometria pozwala na bardzo szybkie i bardzo dokładne wykonanie skanu oraz w pełni zautomatyzowaną analizę. Co więcej, analizy można w pełni personalizować. Badania panoramiczne wykonywane są z największą starannością, a ponadto oferują automatyczną analizę obrazu, w której algorytm sztucznej inteligencji analizuje i opisuje wykryte nieprawidłowości. Wszystkie te elementy oraz badania zębowe, zdjęcia z kamer, jak i skany wewnątrzustne łączy jedno oprogramowanie. Po te i wiele innych nowości zapraszamy na nasze stoisko B zero siedem. Do zobaczenia!